Restauracja Central Park Bistro po raz trzeci organizuje akcję zbiórki karmy dla zwierząt znajdujących się pod opieką puławskiego schroniska. W inicjatywę włączyła się między innymi związana z Puławami medalistka olimpijska Malwina Kopron. Z roku na rok puławianie wykazują się coraz większą ofiarnością. Podczas pierwszej edycji akcji uzbierano ćwierć tony karmy, a już rok później prawie tonę. W tym roku organizatorzy liczą na kolejne pobicie rekordu. Zbierana jest karma dobrej jakości, najlepiej mokra. Należy ją przynosić do restauracji Central Park Bistro przy ulicy Centralnej dziesięć. W ramach akcji przygotowano też konkurs dla puławskich szkół. Klasa, która zbierze najwięcej pożywienia dla naszych czworonożnych przyjaciół, otrzyma nagrodę w postaci lekcji W F przeprowadzonej przez wspomnianą już Malwinę Kopron. Ponadto uczniowie będą mieli możliwość uczestnictwa w warsztatach robienia makaronu rzemieślniczego w Central Park Bistro. Uroczysty finał akcji połączony z piknikiem i koncertem zaplanowano trzeciego grudnia na Placu Chopina. Telewizja L P U jest patronem medialnym akcji.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej osiemnaście w Puławach kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od ósmej do siedemnastej, a w sobotę od ósmej do czternastej. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska osiemnaście, telefon osiemdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt sześć sześćdziesiąt trzy dwadzieścia pięć. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.